W tym miejscu może być Twoja reklama wideo. Skontaktuj się z nami.
W trasie Końskie Kielce, w półksiężyc ułożona, leży wioska Miedzierza, moja ulubiona. Wokół tej wioski sosnowe rosną lasy, nie trzeba wyjeżdżać pociągiem na wczasy. Pośrodku świątynia z wieżami pod chmury, Zwierzyc widać ponoć Świętokrzyskiej Góry. Za moim podwórkiem nowoczesna szkoła. Słyszę, jak co rano dzwonek dzieci woła. A tuż obok szkoły, na smukłej topoli, w gnieździe jak ja starym, biały bociek stoi. Ludzi się nie boi, bo tu wszyscy dobrzy, wobec siebie szczerze, do pomocy skorzy. W majowej gęstwinie ozwie się kukułka, a z gniazda pod strzechą wyfrunie jaskółka. Malowniczą doliną w słońcu złotym blasku leniwa zazwyczaj lśni czarna taraska. Po bokach kobierce ma z kwiatówków utkane. W porze sianokosów cudnie pachnie sianem. Lubiłam się kąpać w tym srebrnym strumieniu, kiedy się wieczorem gwiazdy w wodzie mienią. Kołem płynie życie, kręci się jak ziemia. Rzeka, lasy pozostały, a mnie tam już nie ma. Moja droga wiosko, już cię nie zobaczę, dlatego za tobą wciąż tak gorzko płaczę. Może kiedyś z nieba da mi pan przepustkę, to przyjadę odwiedzić mą kochaną wioskę.
Dzisiaj jest promocja książki o Miedzierzy. Jest mi niezmiernie miło, tym bardziej z tego, że byłam tutaj kilka lat dyrektorem. Wspieraliśmy panią Gałę, zarówno ja, jak i mój poprzedni wójt w udzielaniu informacji na temat Miedzierzy, na temat jej historii. Także myślę, że książka na pewno się spodoba ludziom. Pani Kasia oddała kawałek serca tej historii z Miedzierzy, gdzie ona też pochodzi. Myślę, że Miedzierza jest takim miejscem jeszcze nieodkrytym do końca, ale myślę, że po przeczytaniu tej książki na pewno wszyscy tutaj z przyjemnością wrócą.
Czy pani się już zapoznała, chociaż z opisem lektury?
<laughs> Tak, z opisem, tak, dostałam wcześniej oczywiście i na pewno niektórych zaskoczę. Nie będę zdradzała szczegółów, ale na pewno niektórzy będą zaskoczeni, oczywiście pozytywnie. Także zachęcam do zakupu tej książki.
A panią czym zaskoczyła ta książka?
Historycznie. Po prostu wiedzą też na temat kościoła, że to najpierw była jakby filia Radoszyc, tak? Nie było tutaj kościoła u nas docelowo. To jest po prostu niesamowita rzecz, która tam opowiada o ludziach, o tym, co tutaj przeżyli. Także naprawdę zachęcam jeszcze raz do obejrzenia.
Miedzierza była osadą szlachecką. Ziemia należała do pana, a chłopi ją użytkowali w zamian za czynsz lub pracę na jego polu. W 1621 roku właścicielem Miedzierzy został Stanisław Przerębski, herbu Nowina, starosta radoszycki i opoczyński. W tym samym roku wybudował on w Miedzierzy modrzewiowy kościół pod wezwaniem świętego Stanisława i świętej Anny.
Przez wiele lat kościół ten był filią radoszyckiej parafii. Samodzielna parafia powstawała w Miedzierzy w 1846 roku, a jej pierwszym proboszczem został ksiądz Kacper Barabasz. Przez stulecia rozwijało się w Miedzierzy i w okolicach górnictwo i hutnictwo żelaza. W pobliskich lasach wydobywano rudę żelaza, a następnie przetapiano ją w wielkim piecu w sąsiednim Kawęczynie. Istotny wpływ na rozwój Miedzierzy w XIX wieku miała rodzina Bocheńskich. W 1913 roku z inicjatywy księdza proboszcza Jana Kwietnia we współpracy z fabrykantem Felicjanem Jankowskim oraz architektem Jarosławem Wojciechowskim powstał w Miedzierzy nowy, murowany kościół pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Czasy II wojny światowej ciężko doświadczyły Miedzierzę. W 1944 roku na skutek potyczki między hitlerowcami a oddziałami partyzanckimi spłonęło pół Miedzierzy. Obecnie Miedzierza liczy 400 mieszkańców oraz 107 zamieszkałych domów. Słynie z pięknego położenia, czystego powietrza oraz doskonałych warunków do wypoczynku i rekreacji.
Pomysł na napisanie tej książki wziął się z tego, że od wielu lat pracowałam nad drzewem genealogicznym mojej rodziny. Moi przodkowie ze strony taty pochodzą z Miedzierzy i z okolic. I siłą rzeczy coraz bardziej potrzebowałam kontekstu, w jakim mogłabym umieścić dzieje mojej rodziny i tak zainteresowałam się Miedzierzą i 4 lata temu postanowiłam na poważnie przystąpić do pisania książki na jej temat. Jest to monografia historyczna dotycząca miejscowości Miedzierza. Dotarłam do badań archeologicznych, które dotyczą nawet czasów prehistorycznych. Natomiast historia pisana Miedzierzy zaczyna się od 1364 roku. Tytuł książki jest Miedzierza wczoraj i dziś, co oznacza, że książka porusza także aktualne treści i sięga aż 2024 roku.
Co jest takim najciekawszym wątkiem w tej książce?
Trudno wybrać mi jeden ciekawy wątek. Właściwie przymiotnikiem, który najlepiej opisuje książkę, to jest właśnie ciekawa. Książka, uważam, jest bardzo ciekawa, jest w niej mnóstwo ciekawostek. Tak jak niektórzy mówią, wręcz sensacyjnych wiadomości. Także trudno wybrać mi jedną rzecz i właściwie każdy rozdział zawiera coś fascynującego, coś ciekawego o Miedzierzy, czy to chodzi o życiorys właścicieli Miedzierzy, czy o wydarzenia polityczne, które miały tu miejsce, czy historię kościoła. Także no nie chcę wszystkiego zdradzać, ale myślę, że wiele będzie momentów, kiedy czytelnikowi wzrośnie puls tak, z powodu tego, co przeczyta w książce.
Czy podczas tworzenia Tej lektury pani sama napotkała się z faktami, o których nie wiedziała.
Tak, mnóstwo było takich momentów, kiedy odkryłam coś, o czym nie wiedziałam. Na przykład no, taką zaskakującą informacją jest to, że znalazłam dokument pochodzący z posterunku policji w Końskich z 1935 roku, w którym jest informacja, że pod kościołem starym w kościele jest ukryty skarb.
Ciekawostka.
To jest jedna z takich ciekawostek.
Super, że ukazała się taka publikacja Miedzierza wczoraj i dziś, promująca nasze takie naprawdę małe ojczyzny, bo to jest kolejna, o ile dobrze pamiętam, Bedlenko miało swoją historię, Fałków, Końskie, teraz dochodzimy do Miedzierzy. No to jest, tak naprawdę to jest bardzo ważny element promocyjny dla powiatu koneckiego. Dzisiaj jest bardzo wiele osób zaproszonych, także będą mogli pojechać do domu, mogą zakupić książkę i po prostu powiedzieć, że jest taka Miedzierza, taka miejscowość na mapie powiatu koneckiego, na mapie województwa, kraju naszego, która ma wspaniałą swoją historię, bo to jest nie tylko miejscowość, ale to jest parafia, to jest również Ochotnicza Straż Pożarna z wspaniałą historią. Także ci, którzy dzisiaj nie są tutaj z nami, to niech żałują.
Wcześniej pytałem panią wójt o to, czym ją zaskoczyła ta książka, a czym pana zaskoczyła?
Znaczy tak naprawdę, czy mnie zaskoczyła ta książka? Zaskoczyła mnie przede wszystkim to, że ktoś w tak młodym wieku jak pani Kasia postanowiła napisać książkę o Miedzierzy, o swoich przodkach, bo tak naprawdę ona nie mieszka w Miedzierzy, ale pochodzi stąd, także to mnie zaskoczyło. A co do zawartości książki, to się przyznam, że jeszcze nie czytałem.
Pani Kasiu, co było dla Pani największym zaskoczeniem podczas pisania pracy nad książką Miedzierza wczoraj i dziś?
Kiedy zaczęłam pracę nad książką, postanowiłam ją pisać dokładnie 4 lata temu. Nie spodziewałam się, że dotrę do tylu materiałów, tylu źródeł, że odkryję tyle tajemnic. Nie spodziewałam się, że ta książka będzie miała taką objętość. Owszem, od dziecka czułam, że Miedzierza skrywa wiele tajemnic, ale że jest ich tyle, no to przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Książka składa się z wielu ciekawostek. Myślę, że przymiotnik ciekawa najlepiej opisuje tą książkę. Nie chcę wszystkiego zdradzać, ale choć trochę uchylę rąbka tajemnicy. Patrząc na przykład na rozdział początki i właściciele Miedzierzy, udało mi się dotrzeć do wielu ciekawostek na temat życia właścicieli Miedzierzy. Na przykład Stanisław Przerębski. Wiemy o nim, że od młodości, dniem i nocą Obrażał Pana Boga niezliczonymi grzechami i pod koniec życia, zapewne obawiając się sądu Bożego, postanowił wybudować w Miedzierzy kościół. Inny właściciel, Jacek Jezierski, był bardzo sprytnym przedsiębiorcą i pomnażał majątek nie tylko inwestując w tutejsze zakłady górniczo-hutnicze, ale też w taki niestandardowy sposób, że był właścicielem słynnych w Warszawie łazienek, gdzie, jak pisano w prasie, uciśnieni kochankowie mogli się spotykać i z nich korzystać. Tak? Więc zostawię pola wyobraźni, cóż w tych łazienkach mogło się odbywać. Tadeusz Bocheński, kolejny właściciel Miedzierzy, z kolei był określany jako wyskoczek z tłumu. A to dlatego, że uważano, że karierę swoją zawdzięczał ożenkowi z kobietami związanymi z Józefem Lubowickim, który był wiceprezesem Banku Polskiego i który pomógł mu zaciągnąć pożyczkę w tymże banku na zakup okolicznych dóbr. Z kolei Felicjan Jankowski, też późniejszy z początku XX wieku właściciel okolicznych dóbr, zarobił olbrzymi majątek na produkcji alkoholu. W młodości nauczył się w trakcie praktyki, jak to robić dobrze i rozwinął całe swoje przedsiębiorstwo związane właśnie z różnymi wykwintnymi trunkami. Przechodząc do rozdziału o kościele w Miedzierzy i o parafii, to tutaj mogę zdradzić jedną sensacyjną wiadomość. Myślę, że ksiądz proboszcz na ostatnich ogłoszeniach parafialnych nawiązał do tej właśnie, jak to określił, sensacji, ponieważ, proszę Państwa, kiedy przeglądałam materiały dotyczące parafii, natknęłam się na taką notatkę, która pochodziła z lat 30. XX wieku, sporządzona była na komisariacie policji w Końskich i z tej notatki wynika, że na komisariacie stawił się niejaki Józef Jaloda, który oświadczył, że był na Syberii i tam poznał byłego powstańca i dowiedział się od tegoż powstańca, że pod starym kościołem w Miedzierzy ukryty jest skarb, jakieś złote kościelne przedmioty. Także jak na ten moment, no nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, no ale brzmi, przyznacie Państwo, ciekawie i sensacyjnie. Jeśli chodzi o rozdział o W walkach o niepodległość, o życiu politycznym, no to też muszę Państwa przygotować na wiele sensacyjnych informacji. No nie wszystkie niestety dobrze świadczą o Miedzierzanach. Proszę sobie wyobrazić, że w 1864 roku ówczesny proboszcz Miedzierzy, Kacper Barabasz, został aresztowany przez zaborcę, ponieważ okoliczni chłopi donieśli na niego, że wspiera powstańców. I na 6 dni proboszcz został aresztowany, a wójt przy udziale 27 włościan przeprowadzili poszukiwania w kościele, które miały na celu udowodnienie propowstańczej działalności księdza proboszcza. Ponieważ nie znaleziono żadnych dowodów, ksiądz proboszcz został puszczony z więzienia opoczyńskiego wolno.
Mhm, rozumiem, że tych historii było wiele.
Tak, jest ich znacznie wiele zapewne.
Ale czy jest taka, która szczególnie Pani zapadła w pamięć? Proszę nam powiedzieć.
W książce jest też wiele takich przejmujących momentów. Myślę, że bardzo zapadają w pamięć te fragmenty, które dotyczą II wojny światowej. Są cytowane zeznania świadków pacyfikacji w Królewcu i w Adamowie. Są zeznania świadków, którzy o mały włos zostaliby pozbawieni życia wkrótce, właściwie na drugi dzień po pacyfikacji Królewca i Adamowa, bo nie wszyscy wiedzą, że podobna pacyfikacja była planowana przez Niemców w Miedzierzy i są zachowane relacje tych świadków, którzy cudem uniknęli śmierci. Między innymi mojego dziadka. My w rodzinie nie wiedzieliśmy, że mój dziadek też był postawiony w takiej dramatycznej sytuacji. A też są opisy różnych potyczek, które miały miejsce w Miedzierzy, ataku na plebanię, bitwy, która się rozegrała tutaj w 1944 roku. Także ja tam bazuję na wielu cytatach i myślę, że te cytaty najbardziej przemawiają do wyobraźni czytelnika.
Mhm, rozumiem. A jeśli chodzi o pisanie książki, to jak wyglądała współpraca z mieszkańcami? Czy wszyscy chętnie dzielili się wspomnieniami, pamiątkami?
Tak, współpraca była znakomita. Myślę, że ta książka to rzeczywiście to była taka praca zespołowa. Bardzo wiele odbyłam spotkań, rozmów, a to są niezliczone wywiady, rozmowy. Miedzierzanie Szukali z różnych swoich starych zdjęć, użyczali mi do książki. Potem trwał mozolny proces odkrywania, kto na tych zdjęciach się znajduje. Tutaj bardzo pomagali właśnie mieszkańcy, żeby rozszyfrować, kto jest na danym zdjęciu, bo niektórzy się bardzo pozmieniali i trudno było ich poznać. Także no, na co dzień spotykałam się z bardzo dużą życzliwością miedzierzan, zaciekawieniem, zainteresowaniem, więc wiem, że wiele osób niecierpliwie czekało na powstanie tej książki, także cieszę się, że doszło wszystko to do skutku.
Oczywiście my również. Natomiast zapytam jeszcze z innej strony. Jakie tematy sprawiły Pani największą trudność?
W tej chwili myślę o dwóch tematach, które były dla mnie trudne z dwóch różnych powodów. Ja nie mam wykształcenia technicznego, ale bardzo chciałam wytłumaczyć czytelnikowi, na czym polegało górnictwo i hutnictwo żelaza. Bo też sama byłam tego ciekawa, wiedziałam, że moi przodkowie też pracowali tutaj, byli na przykład górnikami. Więc musiałam bardzo dużo literatury na ten temat przeczytać, żeby zrozumieć, na czym polegał na przykład wytop żelaza czy praca wielkiego pieca. Więc no, rzeczywiście wymagało to ode mnie dużego zaangażowania. Natomiast drugim tematem, niezwykle trudnym, był temat tak zwanych żołnierzy wyklętych z Miedzierzy. Mam tu na myśli Edwarda Szewczyka i Mieczysława Włodarczyka, wokół których jest wiele kontrowersji. To są postacie, które można wpisać w tą ogólnopolską narrację na temat roli żołnierzy wyklętych w historii Polski. Podsumuję to w ten sposób, że przez jednych te postacie określane są jako bohaterowie i patrioci, a przez innych są określani te osoby słowem bandyci. Ja postawiłam sobie za cel dogłębnie zbadać ten temat, dotrzeć do jak największej liczby różnych źródeł i przedstawić czytelnikowi rzetelnie wszystkie te materiały. Oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe, bo no to też nie jest książka tylko o tych dwóch postaciach, ale bardzo dużo miejsca jest poświęcone tym dwóm osobom. Natomiast postanowiłam, że ostateczną ocenę tych dwóch postaci zostawiam czytelnikom.
Mhm, rozumiem. No właśnie, mówi Pani tutaj o żołnierzach wyklętych, a kogo spośród osób, o których Pani wspomina w książce, uważa Pani za taką najbardziej pozytywną postać?
A w tym miejscu chciałam wyróżnić przede wszystkim dwie osoby, szczególnie zasłużone dla Miedzierzy i myślę, że to są osoby, z których Miedzierza może być dumna.
Pierwszą to jest Stanisław Wielgus. Jest to rodowity miedzierzanin, pilot, który bohatersko walczył o naszą ojczyznę w 1939 roku. Następnie walczył z hitlerowcami na różnych frontach II wojny światowej. Zginął w 1941 roku bohaterską śmiercią w bitwie o Anglię i jest pochowany właśnie w Anglii. Wiem, że był to człowiek bardzo pozytywny, bardzo troskliwy wobec swojej rodziny, odpowiedzialny, uparcie dążący do celu, który od młodości marzył o tym, żeby zostać pilotem i dopiął swego. No ze wszechmiar z tych informacji, które dotarłam, jawi się to jako naprawdę wyjątkowy człowiek, z którego Miedzierza może być dumna. Drugą osobą, którą chciałabym szczególnie wyróżnić, jest Bronisław Sobczyński. To nie jest rodowity miedzierzanin, ale jest to człowiek, któremu Miedzierza bardzo wiele zawdzięcza. Był to dyrektor szkoły w Miedzierzy w latach 1922-1932, który napisał swój pamiętnik i z tego pamiętnika bardzo wiele wiemy o dwudziestoleciu międzywojennym w Miedzierzy. Opisywał on, z jakimi problemami musiał walczyć, kiedy został dyrektorem szkoły w Miedzierzy. W książce opisuje, w jakim stanie była, no formalnie to była szkoła, która mieściła się w Kawęczynie. Więc on od podstaw stworzył tą szkołę, zachęcił rodziców, żeby posyłali do niej swoje dzieci. Działał też, stworzył od podstaw kółko rolnicze, uczył rolników, jak unowocześnić swoją pracę. Był też współtwórcą Ochotniczej Straży Pożarnej. Z kart pamiętnika jawi się to osoba jako taki prawdziwy społecznik, człowiek zaangażowany, człowiek, który uparcie też dążył do celu. Z jego inicjatywy została wyremontowana droga w Miedzierzy. Nieustannie działał na rzecz oświaty, oświecenia miejscowych ludzi, zachęcał ich do rozwoju, do podejmowania nowych wyzwań. Troszeczkę udało mi się dowiedzieć o nim więcej rzeczy już po tym, jak opuścił Miedzierzę. Także był też zaangażowany w działania konspiracyjne w trakcie okupacji niemieckiej. Przechowywał w swoim domu w ukryciu rodzinę żydowską. Także myślę, że to była bardzo pozytywna postać i na pewno Państwo dojdą do podobnych wniosków, kiedy będą czytali książkę i fragmenty pamiętnika Bronisława Sobczyńskiego.
Mhm, rozumiem. Czy oprócz tego, o czym Pani powiedziała, są w książce treści, które mają dla Pani jakieś osobiste, emocjonalne znaczenie?
Najbardziej osobisty i taki ważny dla mnie fragment książki to jest tekst, który umieściłam w aneksie książki i zatytułowany jest Wspomnienie moich dziadków. Opisałam tam pokrótce życie mojej babci Cecylii Gały z domu Zielonka oraz mojego dziadka Stanisława Gały. Babcia towarzyszyła mi do 20 roku życia. Dziadka niestety nigdy nie poznałam, ponieważ zmarł 8 lat przed moim urodzeniem. Ale no myślę, że no nie spodziewali się, że kiedyś będą mieli taką wnuczkę, która napisze, tak, spisze ich wspomnienia, bo to są wspomnienia przede wszystkim mojej babci, że będzie ich zdjęcie ślubne w takiej książce, także proszę zobaczyć, jakie jest niezwykłe życie, prawda?
Spiszę ich wspomnienia.
Że takie niezwykłe momenty się też potrafią przydarzyć.
Tak, takie powstają scenariusze. Rozumiem i ostatnie już moje pytanie. Jakie znaczenie według Pani ma ta publikacja dla lokalnej społeczności?
No ja bym chciała, żeby ta publikacja miała bardzo duże znaczenie dla czytelników, dla mieszkańców Miedzierzy, byłych, obecnych mieszkańców gminy Smyków. Ja napisałam we wstępie, że mam nadzieję, że książka Miedzierza wczoraj i dziś zaspokoi ciekawość, skłoni do refleksji i sprawi, że połączy ludzi świadomością wspólnej przyszłości. A ja też żywię cichą nadzieję, że po lekturze tej książki Państwo zaczniecie spisywać swoje wspomnienia, zaczniecie prowadzić swoje dzienniki, pamiętniki. Być może dobrym pomysłem byłoby przejrzeć swoje zdjęcia, podpisać, kto się na nich znajduje, kiedy zostało zdjęcie zrobione, w którym roku. To jest bardzo istotna informacja dla tych, którzy po nas zostaną. Mam nadzieję, że książka się spodoba, że być może zainspiruje inne osoby do napisania podobnych monografii na temat miejscowości z naszego regionu.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A teraz, drodzy Państwo,